Krzysztof Losz, Polski Punkt Widzenia. Szczęść Boże, witam serdecznie. Naszym gościem jest dzisiaj pan Bartłomiej Radziejewski, redaktor naczelny miesięcznika internetowego Nowa Konfederacja, Nowa Konfederacja kropka p l. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Proszę pana, zacznijmy od sprawy takiej gorącej, aczkolwiek mniejszego ciężaru gatunkowego niż drugi temat, który poruszymy. Sprawa rozliczeń poselskich za podróże. Najgłośniej jest o sprawie pana marszałka, pana marszałka Sikorskiego. To bardzo poważna sprawa, czy raczej bardziej, bardziej no, w kategoriach takich no, tabloidyzacji mediów, jakbyśmy powiedzieli, tabloidyzacji polityki. Jaką wagę pan przywiązuje do tej sprawy?
Sprawa jest kompletnie marginalna, moim zdaniem. Jeśli zobaczymy na kwoty, no to na przykład w zeszłym miesiącu opublikowaliśmy materiały dotyczące tego, że z Polski w legalny sposób wytransferowano osiemdziesiąt dwa miliardy złotych, a więc dziesięć miliardy, nie miliony.
Miliardy, nie miliony.
W sposób legalny, co jest tylko częścią procesu drenażu Polski z kapitału, bo jest również część nielegalna, której nie da się do końca oszacować, aczkolwiek wkrótce potem pojawił się raport G F I o tym, że mniej więcej piętnaście miliardów średnio rocznie, uśredniając, wywożono nielegalnie z Polski. Więc jeżeli zestawimy osiemdziesiąt dwa miliardy z ośmioma milionami, które stanowią cały budżet, nie jestem pewny, czy Sejmu, czy Senatu, czy tylko Sejmu, na podróże posłów, z których przecież znaczna część, prawdopodobnie większość jest uzasadniona. Oni muszą jeździć w rozmaite miejsca i nie powinni za to płacić z własnej kieszeni, moim zdaniem. No to mamy stosunek dziesięć tysięcy do jednego. Jeśli zestawimy to z, z wyjazdami ministra Sikorskiego, marszałka teraz Sikorskiego, no to mamy prawie że stosunek dziesięć milionów do jednego. Więc o jakich kwotach my mówimy? Raporty N I K rokrocznie wykazują znikanie z budżetu państwa około piętnastu, dwudziestu, ostatnio ta kwota wzrosła do ponad dwudziestu miliardów złotych rocznie. Czołowe afery były w Polsce wielomiliardowe, więc mówimy o kompletnie marginalnej kwocie, e, która jest częścią tych ośmiu milionów całości wydawanej na, na podróże poselskie. Jest to problem bardziej etyczny, no bo rzeczywiście jeżeli posłowie oszukują, naciągają w końcu budżet państwa, więc radośnie korzystają z naszych pieniędzy, z pieniędzy podatników, no to jest to haniebne i powinno być karane niewątpliwie.
Oszukują przy tym.
Problem systemowy też jest taki, że zdaje się, system jest zupełnie niejasny. Te rozliczenia...
Nie trzeba faktur żadnych gromadzić, żadnych oświadczeń, wyliczeń. Po prostu piszę, że tyle i tyle kilometrów wyjechałem.
I koniec.
No właśnie, na słowo honoru, krótko mówiąc, a hon- z honorem kiepsko.
Tak, tak, tak. Kilometr razy osiemdziesiąt cztery grosze i
Podczas gdy w każdej firmie, fundacji trzeba przedstawiać zaświadczenia, paragony, faktury, żeby tego typu zwroty kosztów mieć. Dlaczego tego typu systemu nie ma w Sejmie? No pewnie bardzo prostego, oczywistego, sprawdzonego.
bardzo prostego.
Można by go łatwo wprowadzić. Możemy się domyślać, że politycy świadomie zafundowali sobie taki system, który będzie umożliwiał dużo swobodniejsze poruszanie się po kraju i świecie za pieniądze podatników. Natomiast no, myślę, że warto podkreślić, że to wszystko są kwoty jednak marginalne. No, system należy poprawić, wprowadzić analogiczny do tych, jakie funkcjonują w firmach i przeciąć tę dość żenującą dyskusję, bo to jest, obserwuję tu taką falę niezdrowego podniecenia kwotami, które są łatwe do wyobrażenia dla przeciętnego Kowalskiego, bo są porównywalne z zarobkami.
Tak, jak dwadzieścia parę tysięcy się powie, no to każdy sobie wyobrazi taką kwotę, prawda?
No właśnie, jak się powiem, rzuci kwoty miliardowe, to jest to dość abstrakcyjna kwota, no ale którą też można przeliczyć. Ja przeliczyłem niedawno te osiemdziesiąt dwa miliardy, wyszło ponad dwa tysiące na głowę Polaka rocznie, więc są to jak najbardziej przeliczalne, przeliczalne kwoty o gigantycznej skali. No te osiemdziesiąt dwa miliardy to jest pięć procent P K B. O ile szybciej byśmy się rozwijali, o ile to jest dwójpółkrotność mniej więcej budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej, skądinąd bardzo dużego, wyższego niż wiele poważnych i silnych militarnie krajów, tylko bardzo źle wykorzystywanego. Więc mówimy o gigantycznych pieniądzach, które podcinają rozwój Polski, blokują poważnie rozwój Polski, ponieważ kapitał wypracowywany u nas zwyczajnie wycieka. Jest to, nazwałem to rentą neokolonialną, ponieważ jest to skutek neokolonizacji Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku, włączenia jej w struktury zachodnie w sposób właśnie neokolonialny jako peryferyjnego rynku zbytu i montowni produktów, który ma swoje konsekwencje. To nie jest tak, że kapitał nie ma narodowości, już nawet tacy liberałowie jak Jan Krzysztof Bielecki to w ostatnich latach przyznają, <clears throat> zawracając z drogi bezrefleksyjnego liberalizmu, którą nie tylko głosili, ale i realizowali w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku, najbardziej w latach dziewięćdziesiątych. No była to rabunkowa prywatyzacja, sprzedaż polskich przedsiębiorstw za grosze bądź wystawienie ich na niemożliwą do wygrania często konkurencję z dużo bardziej rozwiniętymi firmami zagranicznymi. No i teraz płacimy za to skutki, płacimy tego cenę.
Cenę.
Co więcej, warto zwrócić uwagę na to, że ten drenaż rośnie. To nie jest tak, że to jest niezmienna kwota, którą można po prostu wliczyć. To wzrosło z około dwóch miliardów euro, czyli tam około ośmiu miliardów złotych, nie pamiętam dokładnie kursów z dwa tysiące czwartego roku, do osiemdziesięciu dwóch miliardów, a więc jest to wzrost około dziesięciokrotny w przeciągu dziesięciu lat. Obserw- można zaobserwować radykalny wzrost po wejściu do Unii Europejskiej i potem wzrost z wybuchem kryzysu.
No właśnie. Mhm. No właśnie, ale to co, to co...
Py- Tylko do, dokończę, jeśli pan pro, redaktor pozwoli.
Mhm.
To każe postawić pytanie, jaka jest granica, bo można oczywiście przyjąć taką perspektywę, że to jest cena, którą płacimy za obecność w strukturach zachodnich. Oczywiście ja jestem za przynależnością do świata zachodniego. Uważam, że pewną cenę za to można zapłacić, ale pytanie jaką? No jeżeli to sięga już pięć procent P K B i rośnie radykalnie, to gdzie jest granica?
To, o czym pan mówi, to tak jak no, wspominaliśmy wcześniej, to są, to są tematy trudne, trudne do ogarnięcia, łatwiej jest dyskutować na pewno o, o tych poselskich wyjazdach, ale czy mm, spodziewa się pan, bierze pan pod uwagę taki scenariusz, że marszałek Sikorski jednak zapłaci mm, dużą cenę polityczną za sprawę swoich wyjazdów, że to może być taki no, przysłowiowy gwóźdź do trumny, to znaczy straci stanowisko marszałka, a być może nawet i zostanie albo zmarginalizowany, albo wręcz wyrzucony z Platformy.
No jest to jeden z możliwych scenariuszy. Nie takim ja szalony, parafrazując Gombrowicza, bym przy, miał przewidywać, co przyszłość przyniesie. Scenariuszy jest kilka. Jeden z nich to marginalizacja czy upadek polityczny Radosława Sikorskiego, tym bardziej, że to nie pierwszy kłopotliwy dla niego incydent w ostatnim czasie.
Mhm.
Najpierw publikacja jego rozmowy z Jackiem Rostowskim na taśmach Wprost, umiarkowanie obciążająca w mojej ocenie, ale jednak potem wywiad dla Politico z ujawnieniem tego, że Putin proponował Polsce rozbiór Ukrainy, a on tego wcześniej nie mówił opinii publicznej. Teraz sprawa tych wyjazdów. No, ta sprawa jest akurat najmniejszego w mojej ocenie kalibru i trudno oczekiwać, żeby na tej tylko podstawie Sikorski miał zakończyć swoją polityczną karierę, aczkolwiek no, Platforma jest w o tyle trudnej sytuacji, że niedawno bezlitośnie piętnowała tak zwaną aferę madrycką, czyli nadużycia posłów Hoffmana, Kamińskiego i tego trzeciego, którego nazwiska nie pamiętam.
Rogackiego.
Tak, ci posłowie zostali wyrzuceni z PiSu, więc teraz Platforma jest pod naciskiem, żeby analogicznie postępować wobec swoich, na co najwyraźniej nie ma ochoty, zwłaszcza gdy dotyczy to osób tak ważnych jak Sikorski.
Mhm.
No, zobaczymy, jak z tego wybrnie. Ja bym spodziewał się dalszego kluczenia i prób rozmywania sprawy, co zresztą nad czym nie będę jakoś specjalnie ronił łez, bo mówię, mówimy o kwotach zupełnie marginalnych.
No właśnie, tutaj wiemy, jak te pieniądze, możemy się domyśleć, jak pieniądze wypływały, a jak wypływały te miliardy, o których pan mówił wcześniej. No mechanizm bardziej skomplikowany, no bo osiemdziesiąt dwa miliardy wyprowadzić z, z kraju takiego jak Polska, no to się nie wywozi tego w walizkach przecież.
Mhm. No nie, nie wywodzi się w walizkach, ale funkcjonuje to na bardzo różne sposoby. To jest <clears throat> z jednej strony po prostu zwykłe transfery, które są dozwolone między spółkami córkami a spółkami matkami, czyli tymi na przykład, prawda, firmy typu Siemens czy duże banki mają swoje siedziby we Francji, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych i swoje oddziały lokalne w różnych krajach, w tym w Polsce. I te oddziały mogą do pewnego stopnia legalnie transferować tego typu pieniądze. No ale jest też całe zjawisko ukrywa tak zwanych cen transferowych, czyli Zawyżania kosztów rozmaitych usług. Na przykład można, praktyką na rynku kapitałowym jest zlecanie rozmaitych usług typu tworzenie różnych koncepcji marketingowych, reklamowych, prawda? Na, no, usługę typu stworzenie strategii reklamowej można wycenić od kilkuset złotych do kilkudziesięciu, kilkuset nawet tysięcy, a nawet milionów. Teraz usłyszeliśmy a propos raportu senackiego, którym wspomniał, że para psychologów, która opracowała koncepcję przesłuchiwania więźniów, dostała za to osiemdziesiąt milionów dolarów. Dlaczego paru milionów nie można dostać za koncepcję? Jest to coś niezwykle niemierzalnego i bardzo łatwo tutaj o zawyżanie i w ten sposób również się wyprowadza pieniądze. Problem w tym, że to jest bardzo trudno, o ile ta pierwsza sprawa jest widoczna w bilansie płatniczym N B P, tylko nie omawiana. Myśmy od publikacji danych N B P za zeszły rok do listopada minęło jedenaście miesięcy i nikt do tej pory poza Nową Konfederacją nie podał tej kwoty do publicznej wiadomości. Teraz szczęśliwie zaczęła krążyć i jakoś buduje powoli świadomość problemu, ale przez ten czas nikt się tym problemem nie zajął. Natomiast ten drenaż nielegalny jest niezwykle trudny do policzenia, w ogóle jest trudny do wychwycenia, bo jest tu tak wiele możliwości manipulacji i ukrywania procederu, że niezmiernie trudno udowodnić. Polskie organa ścigają, mają statutowe obowiązki i ustawowe ścigać tego typu rzeczy, polski fiskus. Natomiast idzie to bardzo niemrawo i są, jest niewiele udokumentowanych tego typu przypadków, ale, ale są. No i to jest kolejny problem. No mamy też tu pewne śladowe dane typu tak zwane saldo błędów i opuszczeń w bilansie płatniczym, a więc rozmaite tam niedoskonałości, powiedzmy, księgowe. No, jeżeli one wynoszą, wahają się w określonym przedziale, to nie jest to nic podejrzanego, ale jeżeli ta wielkość wraz z wybuchem kryzysu rośnie o bagatela trzydzieści miliardów złotych rocznie i stabilizuje się na tym podwyższonym poziomie, no to rodzi to podejrzenie, które należałoby dopiero dokładnie zbadać, ale jesteśmy skazani na hipotezy, że jest to zjawisko takie, że kapitał zachodni, mający większość największych firm w Polsce, zdecydowaną większość, około osiemdziesiąt procent, wraz z kryzysem, z niedostatkami kapitału u siebie, wzmaga drenaż krajów peryferyjnych, zapewne nie tylko Polski.
Czemu trudno się, trudno się dziwić w sumie z ich, z ich punktu widzenia?
Trudno się dziwić, jest to logiczna strategia biznesowa, podobna zresztą do wyzysku pańszczyźnianego, który stosowała szlachta wobec chłopów. Jak ceny zboża w wieku siedemnastym wielokrotnie spadły, to wymiar pańszczyzny jednocześnie systematycznie i radykalnie rósł.
Jest to prosty mechanizm gospodarczy. Trudno się dziwić, natomiast można się dziwić architektom polskiej transformacji i również obecnym elitom polskim, że nie interesuje ich ten temat i tak mało robią dlatego, żeby temu przeciwdziałać. No, tutaj radykalne metody są niebezpieczne w moim przekonaniu, ale dlatego, że mówimy o wielomiliardowych interesach, w których uderzenie spowoduje z pewnością kontrakcję, a Polska jest krajem słabym, więc być może nie stać jej, zwłaszcza w obecnej coraz trudniejszej sytuacji geopolitycznej, na to, żeby dokonać tu radykalnych zmian.
Mhm.
Ale myślę, że budowanie świadomości problemu i zastanawianie się nad racjonalnymi, ewolucyjnymi strategiami wyjścia z tej matni jest absolutnym warunkiem sine qua non awansu Polski w międzynarodowym podziale pracy i w międzynarodowej hierarchii. To jest droga, którą można przejść. No zresztą tu trzeba też oddać sprawiedliwość różnym rządom polskim ostatnich lat, które dokonały pewnych sukcesów. Na przykład dokonała się częściowa repolonizacja banków. Udział polskiego kapitału w sektorze bankowym na przestrzeni ostatnich lat wzrósł o dziesięć punktów procentowych, a więc około stu miliardów złotych. To bardzo dużo. Już tylko <clears throat> sześćdziesiąt procent sektora bankowego w Polsce jest w rękach zagranicznych. Tak samo odparcie próby wrogiego przejęcia P Z U, największego polskiego ubezpieczyciela, przez Eureko. Prawdopodobnie w latach dziewięćdziesiątych dokonałoby się to bez problemu, bo tak mniej więcej ta próba działała.
Inna, inna była wtedy inna optyka, inne patrzenie, tak.
No była inna optyka, była zupełnie inny poziom asertywności, ale ten poziom asertywności Polski wzrósł i te zakusy zostały łącznym wysiłkiem rządów S L D, PiS i P O odparte. Również przycięcie otwartych funduszy emerytalnych, które moim zdaniem były elementem systemu neokolonialnego, gdzie na setkach miliardów złotych docelowo ponad bilionie złotych miano uwłaszczyć zagraniczne w większości instytucje finansowe, oligopol, który ustawowo, do którego byliśmy zmuszeni należeć i który miał ustawowo zagwarantowane zyski za proste czynności kapitałowe, typu kupowanie polskich obligacji, co zresztą zwiększało zadłużenie państwa. No, czerpał olbrzymie zyski z oszczędności Polaków. Pytanie, dlaczego rząd Cimoszewicza, potem rząd Buzka się na to zgodziły i za jaką cenę? No, zgodziły się, natomiast rząd Donalda Tuska nie. Sądzę, że głównie dlatego, żeby załatać dziurę budżetową, ale, ale, jednak, ale jednak przy okazji niejako łatania tej dziury budżetowej radykalnie przyciął otwarte fundusze emerytalne, co jest pozytywnym w mojej ocenie zjawiskiem mimo wszystkich niedoskonałości systemu zusowskiego.
No tak, raczej ten to był główny powód, tak. Mamy, mamy teraz na głowie za to poważny problem polityczny, światowy. Senat U S A ogłosił raport, w którym w zasadzie no, potwierdza to, co wcześniej było, można powiedzieć, publiczną tajemnicą, że w Polsce było więzienie, więzienie C I A, że dochodziło tutaj do torturowania islamistów aresztowanych przez amerykańskie służby. Co ten raport zmienia Pana zdaniem w tej chwili, w sytuacji, w tej sprawie więzień C I A? Czy on coś nowego wnosi, czy też tylko rozszerza naszą wiedzę, tę, którą już mieliśmy?
Myślę, że ten raport raczej, ja nie zdążyłem się z nim zapoznać, byłem w podróży w czasie, gdy opublikowano, zapowiadany cały dzień, tu różnica czasu zrobiła swoje między Polską a Stanami Zjednoczonymi. Widziałem tylko depeszę P A P u na ten temat, więc nie mam pełnego obrazu sytuacji, ale z tego, co widziałem, no to wygląda to raczej na pieczątkę niż jakiś przełom w sprawie. To znaczy no to, że były łamane prawa człowieka, to było wiadomo od dawna. No po to była cała, cały, był cały program tajnych więzień C I A, żeby nie łamać, żeby nie łamać praw człowieka na terenie Stanów Zjednoczonych.
Poza granicami U S A.
No jest to pewna imperialna praktyka, którą stosują Stany Zjednoczone, szermujące hasłem praw człowieka, wolności obywatelskich, jednocześnie łami-, chcące skutecznie wyciskać z terrorystów i wrogów państwa to, co trzeba. No więc wykorzystują do tego kraje peryferyjne, kraje trzeciorzędne, takie jak baza Guantanamo na Kubach, rywalizacja o te więzienia C I A Polski z Kambodżą czy Tajlandią. No jasno pokazuje, o jakiej kategorii krajów mówimy. Daleko im do pierwszej ligi światowej. Pierwsza liga światowa na takie rzeczy, <clears throat> na takie rzeczy się nie godzi.
No tak, no Amerykanie by, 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 by Francji czy Wielkiej Brytanii nie zaproponowały czegoś takiego, prawda?
No na pewno, na pewno nie. Szanujące się kraje, pierwszoligowe kraje nie handlują swoją suwerennością. Chociaż no, problem suwerenności, to nie chcę w to wchodzić, bo to osobny wątek. O ile państw jest w pełni suwerennych dzisiaj, to, to jest cały ciekawy wątek, jest ich naprawdę niewiele. Natomiast no, tego typu handlowanie swoją suwerennością uprawiają kraje trzeciorzędne i Polska niniejszym się wśród nich znalazła. Pytanie brzmi dla mnie nie czy więzienia C I A były, bo to wydaje się niezbite, nie czy jest, lokuje to Polskę w gronie krajów trzeciorzędnych, bo lokuje, tylko jakim typem kraju trzeciorzędnego byliśmy w roku dwa tysiące czwartym, kiedy te decyzje były podejmowane. Czy takim, który sprzedaje swoją suwerenność, bo czym innym jest eksterytorialna baza, bazy innego kraju, innego państwa na swoim terytorium. Drogo czy tanio? Czy sprzedaliśmy się drogo, czy tanio? Czy za dobre słowa, czy za jakieś istotne korzyści dla państwa, dla gospodarki? No mamy do tej pory doniesienie o piętnastu milionach dolarów przywiezionych w walizkach przez oficerów C I A. Jeżeli to była jedyna, to był jedyny rachunek wystawiony przez polskie władze za ten proceder, Niewątpliwie szalenie kontrowersyjny, kłopotliwy wizerunkowo. No to też oznacza, prawda, tego typu handel suwerennością, że ponosimy określone koszty, łącznie na przykład z karą nałożoną przed, finansową nałożoną na nas przez Europejski Trybunał Praw Człowieka. Nie imperium, które zawiaduje procesem, tylko peryferyjny kraj użycz, u, tak, użyczający swojego terytorium dla tego procederu ponosi tego typu koszty.
Na którego terenie to się działo?
No więc pytanie jest o rachunek. Jeżeli to były te piętnaście milionów dolarów i to w walizkach, no to jest to upokarzające i kompromitujące dla ówczesnych elit politycznych.
No znowu mówimy właśnie o kwotach, to są, tak.
Natomiast nie mamy tutaj obrazu sytuacji, bo ciągle jest zasłanianie się tajnością, co jest do pewnego stopnia fikcją. No, trzeba pewnie założyć, że pewne elementy tego, co się działo, różnych akcji operacyjnych, przesłuchań są jakoś kontynuowane i z tego powodu powinny nadal być utajnione. Natomiast co do zasady, sprawa, to mleko już się rozlało. Sprawa jest publiczna, odnoszą się do tego dziennikarze na całym świecie.
Czyli teraz nie ma wyjścia, tylko trzeba by już w Polsce tę sprawę wyjaśnić jednoznacznie, tak?
Moim zdaniem tak, trzeba pociągnąć wątek i skoro opinia publiczna już się dowiedziała, to teraz powinna poznać, jaki rachunek, o ile nie ma poważnych powodów.
Czeka, czeka, czeka na przykład.
Jeżeli są, to należy je przedstawić.
Mhm.
Chciałbym je jako obywatel poznać. <clears throat> Jeżeli władze odmawiają podania, jaki rachunek wystawiły za tego typu przysługę <clears throat> Stanom Zjednoczonym, no to niech powiedzą dlaczego. Wtedy będziemy mogli mówić o tym, że są jakieś uzasadnienia dla tajności. A dopóki tak nie ma, to mamy niestety prawo podejrzewać, że rachunek był śmiesznie niski, typu te właśnie piętnaście milionów dolarów, zgoła żaden, można powiedzieć, i że było to albo kwestia patologicznych uwikłań ówczesnych polityków, albo po prostu kwestia ich <clears throat> radykalnej niekompetencji i politycznej amatorszczyzny.
No i chyba to drugie niestety jest bliższe prawdy, tak, tak, tak przynajmniej to, to wszystko wskazuje. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Trzeba by wyjaśnić.
Przypomnę, że naszym gościem był pan Bartłomiej Radziejewski, redaktor naczelny kwartalnika, miesięcznika internetowego, przepraszam, Nowa Konfederacja kropka p l.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu dziękujemy za uwagę. Z Panem Bogiem.